Jaką formę swoich występów pan preferuje? Czy małe kameralne, recitale, udział w koncertach, czy może wielkie festiwale?
Najlepiej czuję się w takich kameralnych warunkach, że zawsze lubiłem niedużą widownię i bliski kontakt z publicznością. Mniej lubię wiele hałasu związanego z wielkimi estradami i z festiwalami. Szczęście mi dopisywało, publiczność była na tyle łaskawa, że mogłem przez lata uprawiać formę recitalu i ta forma najbardziej mi odpowiada, no bo wtedy można dać wyraz, pełniejszy wyraz swoich możliwości w różnych piosenkach, to jest oczywiste.
Ale dzisiaj wystąpi pan w ogromnej sali, w sali właściwie nieprzystosowanej do pana występów, to jest pijalnia zdrojowa. Ciekawy jestem, jak pan tutaj będzie się czuł.
No, będę się troszkę lepiej czuł niż w Opolu, bo tam jest jeszcze większa widownia. <laughs> Ale prawdą jest, że zawsze boję się takiej dużej sali, bo strasznie trudno skupić na sobie uwagę. Widowni, zbyt wielka odległość decyduje o tym, że przechodzą najłatwiej piosenki rytmiczne, głośne. Trudno jest zapanować, wytworzyć nastrój intymności. Ja bardzo lubię w piosence taką prywatność i no, taką zbliżoną do rozmowy, tak jak my teraz rozmawiamy, redaktorzy przy stoliku. Te rzeczy są nie do zrealizowania w dużej sali, gdzie działają gigantofony, nagłośnienie, które wyolbrzymia wszystko, zatraca to wtedy charakter kameralny.
Mała błękitna chusteczka, którą pamiętam sprzed lat. Moja dziewczyna i jej chusteczka błąka przez cały mój świat. Czy góry, czy fale, po świecie błąkał się tak. Tylko błękitna małą chusteczkę, ja kochaną kiedyś mam. Na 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 na.
A jaka publiczność przede wszystkim przychodzi na spotkania z panem?
No nie, muszę oddać sprawiedliwość, że najbardziej cenię sobie zresztą, dlatego że najbardziej jestem rozumiany przez moje pokolenie. W związku z czym cieszę się bardzo, że moje pokolenie stać jeszcze na to, żeby poświęcić mi swój czas, bo wiadomo, że moje pokolenie jest obłożone rodziną, dziećmi, a może nawet i wnukami. <laughs> W związku z czym jest mi bardzo miło, że potrafią zostawić te obowiązki w domu, że zjawiają się, że mi towarzyszą i chciałbym nadal przede wszystkim obsługiwać swoje pokolenie I dawać dowody swojej, ja wiem, żywotności, tego, że mam jakieś nowe piosenki, żeby to znalazło również wyraz w udziałach moich na festiwalach, gdzie propaguję teraz swoją teorię, gdzie powinien być od czasu do czasu zrobiony koncert dla pokolenia, mojego pokolenia, siedzącego na widowni i dla pokolenia śpiewającego na scenie. Chcemy obsługiwać swoim nowym repertuarem swoje pokolenie, swoją publiczność.
Daj, niczego już nie oddam, daj mi prosto w ręce, daj, czegoś nie zabraknie, choćbym wziął najwięcej. Daj mi to miejsce przy sobie, na które patrzysz po nocy. Daj sobie czasem dopomóc, choćbyś nie chciała pomocy. Daj mi to miejsce przy sobie, które jest puste o świcie. Ja sobie z tego zrobię długie, ciekawe życie.
Co myśli pan na temat naszych współczesnych młodych piosenkarzy i jak przyjął pan wykonanie swojego wielkiego przeboju Nie zapomnisz nigdy przez zespół Big Cyc?
Muszę panu powiedzieć, że tutaj odwołuję się zawsze w takim wypadku do swoich początków, kiedy ja również byłem młody, kiedy ja miałem prawo do takich czy innych pomyłek i publiczność mi to wybaczała, w związku z czym ja z pełnym zrozumieniem podchodzę do tego, co usiłuje mi przekazać młodzież. Staram się to zrozumieć, chociaż prawdą a Bogiem powinienem się przyznać do tego, że estetyka współczesnej piosenki, najnowsze mody, które zawiadują estradą, nie zawsze mi sprawiają satysfakcję, ale oczywiście dostrzegam te zjawiska pozytywne. Wydaje mi się, jeśli idzie o drugą część pytania pana o zespół Big Cyc, że to są inteligentni, młodzi prześmiewcy, którzy się zachowują ekscentrycznie na scenie, uprawiają taki swoisty repertuar i że to mi sprawiało tylko przyjemność, kiedy zadzwoniono do mnie, czy mogą wykonać moją piosenkę z mojego repertuaru. Nawet zaoferowałem im swój udział, ale z czego nie skorzystał ten zespół. Natomiast absolutnie podchodzę do tego zjawiska pozytywnie, sprawiło mi to tylko przyjemność.
A co sądzi pan, panie Jurku, na temat parodii? No tych parodii mamy w kraju coraz mniej, jakby parodystów też jest już niewielu, ale oni, z tego co wiem, szczególnie mój przyjaciel Andrzej Dyszak, w swoim repertuarze wciąż mają parodię pana osoby.
No to jest wykładnik chyba popularności osoby parodiowanej, w związku z czym nie należy mieć o to żalu, że ktoś się zainteresował naszą osobą. To znaczy, że jesteśmy jeszcze popularni. Ja nie twierdzę tutaj, nie wchodzą w grę żadne wartości artystyczne, tylko popularność, która może być spowodowana częstym ukazywaniem się w telewizorze na przykład. No a jeśli idzie o krytykę, to mnie się wydaje, że z przyjemnością czytam czasem takie krytyki odnoszące się do warsztatu twórczego. Troszeczkę tej krytyki nie ma, jest nierozbudowana. Są dysertacje na temat literackich wartości dzieła teatralnego, czy jakieś inne ciekawostki, jeśli idzie o estradę. Natomiast nie spotykam się, a przynajmniej bardzo rzadko i wycinkowo, z taką krytyką tyczącą rzemiosła, wykonawstwa, wyrazu artystycznego, interpretacji konkretnej piosenki. To nie wchodzi specjalnie w zakres współczesnych krytyków. Starają się, może to jest spowodowane brakiem miejsca, no nie rozpisuje się na temat wykonawstwa polska krytyka. Szkoda. Sztuka aktorska, sztuka wokalna wymaga fachowej krytyki, ale popularnie podanej szerokiemu ogółowi, bo ja nie twierdzę, że nie ma takiej krytyki w fachowych pismach. Są, ale mi się wydaje, że trzeba szerokiej publiczności też czasem podawać ładną krytykę, mądrą krytykę tyczącą tych spraw, o których mówiłem.
Powiedziałem, że się w tobie zakochałem, choć o tobie nie wiedziałem prawie nic. Nie wierzyłaś mi z początku, ale gdy się do piątku, wszystko było już w porządku, co tu kryć. Przesłoniłaś mi pół świata, byłaś mi królową lata, ty i pewnie. Zaszumiało w głowach lato, zawróciło w płatkach kwiatom, zapodał się winem za to ty, ty, tylko ty. Nie zapomnisz nigdy, nie zapomnisz nigdy tamtych dni. Będziesz moja miła, nieraz o nich śniła, aż po świt. Nie zapomnisz nigdy, nie zapomnisz nigdy tamtych dni. Będziesz moja piękna myślą, do nich biegła, nie zapomnisz mnie. La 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 la. Powiesz jeszcze kiedyś, że miłością było to, co się zdarzyło nam. Dasz mi znać, o sobie dasz mi znać. Spróbujemy wtedy jeszcze raz, bo nie zapomnisz nigdy, nie zapomnisz nigdy, nie zapomnisz nigdy, nie zapomnisz mnie.